Nazywam się Dominik Stachiewicz, jestem członkiem zarządu Donoria Spółka Akcyjna. Firma od piętnastu lat posiada licencję brokerską. Należy również do międzynarodowej grupy Howden Broking Group. Howden to międzynarodowa grupa brokerska, która jest obecna w siedemdziesięciu pięciu krajach. Specjalizuje się w dostarczaniu rozwiązań ubezpieczeniowych szytych na miarę swoim klientom. Donoria zatrudnia już blisko stu pięćdziesięciu pracowników w szesnastu lokalizacjach na terenie Polski. Ze względu na przetwarzanie wielu danych wrażliwych naszych klientów zależy nam na najwyższym poziomie bezpieczeństwa. Dlatego wybór padł na Exea Data Center, które jako jedyny w Polsce posiada certyfikat Tier trzy. Gwarantuje to nam bezpieczeństwo naszych danych, naszych klientów i ciągły dostęp do tej usługi. Donoria, wdrażając innowacyjne rozwiązanie, stanęła przed wyborem, czy dalej rozwijać własną infrastrukturę, czy skorzystać z rozwiązania zewnętrznego. Wybór padł na chmurę obliczeniową. Mamy możliwość dostosowywać się do bieżącej sytuacji rynkowej, błyskawicznie odpowiadając na każde zapotrzebowanie naszych klientów. Korzystając z rozwiązań Exea zminimalizowaliśmy ryzyko awarii oraz kradzieży danych. Dzięki optymalizacji ilości posiadanej infrastruktury obniżyliśmy koszty, a co najważniejsze, otrzymaliśmy dzięki temu bezpieczeństwo, skalowalność i gwarancję wydajności. Takie wdrożenia pozwalają nam utrzymać pozycję lidera zarówno w obszarze ubezpieczeniowych produktów masowych, ale również przy rozwiązaniach szytych na miarę. Exea Data Center to wiarygodny i bezpieczny partner w biznesie.